Dalsze przyjemności w dniu urodzin. Miałam w kieszeni długi, długi sznurek. Gdy go wyciągnęłam i zobaczyłam, że jest tak długi, przyszło mi na myśl, że mogłybyśmy sobie urządzić wspaniałą zabawę. Gdybyśmy znalazły jeszcze jeden równy, równie długi sznurek, wówczas wystarczyłoby go do przeciąg- przeciągniania aż do okna Britty i Anny w zagrodzie północnej. Wówczas mogłyśmy pisać do siebie listy i wysyłać je w pudełku od cygar. A, ach, jakże śpieszyłyśmy się, by to po, wypróbować. Poszło świetnie. Britta i Anna napobiegły do siebie, do siebie, a potem siedziałyśmy długi czas i po, posłaliśmy do siebie tam i z powrotem listy. Wesoło było wyglądać się, jak pudełko zjeżdża po sznurku. Z początku pisałyśmy tylko: jak się czujesz? Ja czuję się dobrze. Ale później bawiliśmy się, że jesteśmy księżniczkami, które siedzą uwięzione w dwóch zamkach i nie mogą wyjść, gdyż na straży stoją smoki. Wtedy Britta i Anna pisały do, do mnie. Nasz smok jest okropny. Jaki jest twój, księżniczka Britta i księżniczka Anna? A ja odpisywałam, mój smok jest też okropny. Gryzie mnie i próbuje wyjść. Jak to dobrze, że przynajmniej możemy do siebie pisać. Księżniczka Lisa. Po chwili mama zawołała mnie, żebym pobiegł, pobiegła coś dla niej załatwić. W czasie, a w czasie, gdy mnie nie było, przyszli do mnie do, do poko- pokoju Lessy i Bossy i zobaczyli listy. Lesse wysłał zaraz w pudełku list, w którym było napisane: Księżniczka Lisa poszła, ponieważ musiała wytrzeć nos. Jest tu jednak cała masa książąt. Książę Lars, Aleksander, Napoleon. Britta i Anna były zdania, że to jest głupie. Koniec.